Ćwierćfinały w P G E Ekstralidze za nami, to była piętnasta kolejka najlepszej żużlowej ligi świata. Dzisiaj o niej sobie porozmawiamy, w tle leci Metalka z druga Ekstraliga, ale nie, dzisiaj mówimy o P G E Ekstralidze. Trzy spotkania: Falubaz Zielona Góra kontra Motor Lublin, Sparta Wrocław kontra G K M Grudziądz i na koniec wisienka na torcie Apator Toruń kontra Stal Gorzów. Te trzy spotkania sobie omówimy. Jutro podsumujemy Metalka z drugą Ekstraligę właśnie, a potem przejdziemy do zapowiedzi rewanżu w P G E Ekstralidze i zapowiedzi półfinałów na jej zapleczu, ale tak jak mówię, zaczynamy od P G Ekstraligi i meczu Zielona Góra Lublin, meczu, który wygrał, wygrała drużyna przyjezdna pięćdziesiąt cztery do trzydziestu sześciu. Myślę, że warto byłoby tutaj przejść od razu do punktacji. Ja ją sobie wyświetlam na telefonie. Jeśli chodzi o nowy hotel Falubaz, Przemysław Pawlicki osiem punktów z dwoma bonusami, ale w sześciu startach. No, generalnie on był gdzieś tam zaraz obok Rasmusa Jensena liderem zespołu zielonogórskiego, co nie zmienia faktu, że no nie okazał się to jakim, jakimś game changerem w drużynie Piotra Protasiewicza. zero jeden bonus, trzy jeden, dwa bonus i jeden. Spotkanie takie w kratkę, no tylko z jednym zerem, ale jednak zawsze te punkty gdzieś tam pogubione. Jarosław Hampel pojechał spotkanie nie najgorsze, jeden bonus, dwa, jeden, trzy, a potem dwa razy minus po tym upadku feralnym. Wykluczony z tego zdarzenia został Bartosz Zmarzlik, który według sędziego był tutaj prowokatorem i autorem tego zdarzenia. Rasmus Jensen zdobył punktów dziewięć, w tym dwie trójki, jedną dwójkę, jedną jedynkę i dwie zerówki, więc też spotkanie w kratkę, absolutnie pełna gama punktowa, ale jeśli chodzi o właśnie sumę tych punktów, to on okazał się liderem Falubazu. Michał Curzytek, który w składzie zastąpił Jana Kwecha z numerem dwunastym, zdobył punkt w dwóch startach, średnia łatwa do obliczenia, pół punktu na wyścig, potem dwa razy był zmieniany, ale nie przez Jana Kwecha, zaraz sobie do niego przejdziemy. Piotr Pawlicki tym razem bez trójki, wykluczenie, jedynka, nie jechał i potem dwa razy dwa punkty, w sumie tych punktów tylko pięć, no i kolejne słabsze spotkanie w wykonaniu Piotra. Słabo było przeciwko Falubazowi, znacznie lepiej przeciwko Apatorowi, wtedy Falubaz wprowadził, tak można chyba o nim powiedzieć, do fazy play-off. No w każdym razie Piotr też te mecze bardzo, bardzo różne w jego wykonaniu. Z kolei nie najgorzej na tle mistrza Polski tak mocnego w tym dniu pojechał Oskar Hurysz, zaczął bardzo dobrze, dwa dwa, ale potem było gorzej, zero jeden, wykluczenie i zero, to wykluczenie za sytuację z Bartoszem Bańborem. Nie, wtedy wykluczony był Bańbor, dokładnie tak. Hurysz był wykluczony wtedy, kiedy to na tor upadł Fredrik Lindgren i to on był autorem tej sytuacji, a Hurysz teoretycznie był do wykluczenia w sytuacji z Bartoszem Bańborem, ale sędzia tego spotkania moim zdaniem słusznie postanowił wykluczyć wtedy Bartka Bańbora. Zaraz sobie do Motoru Lublin przejdziemy. Krzysztof Sadurski dwie zerówki i nie startował. To spotkanie raczej do zapomnienia, a Jan Kwech, który tym razem zepchnięty na rezerwę, Też gdzieś tam ostatnio mówił, że Falubaz nie prowadzi z nim żadnych rozmów i że no jest na wylocie raczej z drużyny. Dodatkowo do pierwszego składu wskoczył Michał Curzytek i Kwech miał opcję jazdy za e, Michała w tym spotkaniu wtedy, kiedy swój trzeci start e, miał Michał Curzytek zaliczać, ale e, Kwech nie powiedział do Piotra Protasiewicza, że nie chce w tym biegu brać udziału, natomiast powiedział, że może to nie jest dobry moment dla niego, by zacząć to spotkanie, na co Piotr trochę wkurzony odparł, że jak nie chcesz, to nie jedź. Takie też informacje, jakoby właśnie to miał powiedzieć Kwech, przekazał sztabowi szkoleniowemu i ten postanowił Curzytka zastąpić rezerwami taktycznymi w postaci Przemka Pawlickiego i Rasmusa Jensena. Jeśli chodzi o Orlen Oil Motor Lublin, dziesięć punktów z dwoma bonusami Dominika Kubery, ale tylko jedna trójka właśnie od takiej zdobyczy Domin to spotkanie zaczął, potem dwa bonus, dwa jeden, jeszcze raz dwa bonus, więc Domin Kubera nie przywozi nigdy zera, tym razem to się sprawdziło. Jack Holder siedem plus jeden, dwa bonus, trzy zero dwa, Fredrik Lindgren dwa bonus, jeden bonus, jeden trzy jeden, spotkanie przeciętne, ale wtedy, kiedy trzeba było, pokonał Piotra Pawlickiego w tym spotkaniu biegowym jeden na jeden po naprawdę fantastycznej jeździe. Mateusz Cierniak punktów pięć, zero, dwa, trzy, zero i nie jechał, spotkanie przeciętne, jego zabrakło w biegu nominowanym. Bartosz Zmarzlik trzy, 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 wykluczenie i trzy. To wykluczenie oczywiście przy sytuacji z Jarkiem Hampelem. Generalnie spotkanie w wykonaniu Bartka bardzo dobre. Wiktor Przyjemski, jedyny kompletny zawodnik w ekipie Motoru, jedenaście punktów z bonusem, trzy, trzy, dwa bonus trzy. Bartosz Bańbor słaby mecz, jeden zero i wykluczenia. Wydawało się, że już wraca Bartosz do dobrej dyspozycji. Trzeci z Bartoszów w talii Macieja Kuciapy. Bartosz Jaworski na rezerwie nie miał okazji do startu. Generalnie jak popatrzymy sobie na bieg po biegu, to jak ten mecz się układał, no to Motor bardzo dobrze ten mecz zaczął jeden pięć, dwa cztery, jeden pięć, trzy trzy, te biegi słabe dla Falubazu, potem druga seria startów trzy trzy, jeden pięć, trzy trzy, więc znowu kolejne cztery punkty dla Motoru Lublin zyskane. Seria trzecia to wyniki dwa cztery, cztery dwa i pięć jeden dla Motoru. Kolejne cztery punkty, seria czwarta, przedostatnia, można powiedzieć, to wreszcie pięć jeden dla Falubazu, cztery dwa dla Falubazu i biegowe zwycięstwo Motoru trzy do dwóch w biegu trzynastym, więc to jest zdecydowanie seria dla gospodarzy, a biegi nominowane znowu w ich wykonaniu słabsze dwa cztery, jeden pięć, tak one się kończyły i tak zakończyło się to spotkanie przy W sześćdziesiąt dziewięć. Myślę, że Falubaz celu nie spełnił, nie wygrał tego meczu i nawet nie zbliżył się do rezultatu z rundy zasadniczej, kiedy to przegrał, ale tylko czterema punktami po, jak wielu tak uważa, meczu, po meczu sezonu. Na torze bardzo trudnym, ale takim, który generował wiele mijanek. Drugi mecz ten ruszył dwie i pół godziny później, bo o dwudziestej trzydzieści w piątek dwudziestego trzeciego sierpnia. Betard Sparta Wrocław, Zoleszcz, G K M Grudziądz i zwycięstwo gospodarzy, ale po męczarniach. To myślę śmiało można powiedzieć pięćdziesiąt do czterdziestu. Tak to spotkanie zakończyliśmy. Wrocławianie kompletny, Artiom Łaguta pięć trójek, piętnaście punktów, Daniel Bewley przeciętnie, ale na pewno lepiej niż przeciwko Motorowi. Teraz osiem plus dwa, zero, dwa bonus, dwa bonus, trzy i jeden. Bartłomiej Kowalski dziewięć punktów z dwoma bonusami, jeden, trzy, jeden bonus, dwa bonus i dwa. Gust po dwóch zerach był trzy razy zmieniany. Maciej Janowski słaby mecz, pięć punktów, dwa, dwa, jeden, zero. Kowolik niezły mecz, dwa bonus, trzy, potem dwa zera i Krawczyk trzy, zero, dwa, trzy, zero w kratkę, ale osiem punktów zebrał i to trzeba docenić. Rezerwowy Nikodem Mikołajczyk nie wziął udziału w tym spotkaniu. Jeśli chodzi o Zoleszcz, G K M, który ujechał czterdzieści punktów na Olimpiko. Max Frick był tutaj wiceliderem, dziesięć plus jeden, dwa, trzy, dwa bonus, jeden, dwa, zero. Jaimon Lidsey sześć punktów, trzy, jeden, zero, jeden, jeden. Spotkanie raczej nie najlepsze. Kasper Pludra zero, jeden bonus, potem dwa razy zmieniany ten punkcik z bonusem na Francisie Guscie, który, przypominam, nie dostał dzikiej karty na rundę w Rydze, tą otrzymał lider Lokomotivu Daugavpils w Krajowej Lidze Żużlowej Daniel Skolodinskis. Tak jak mówię, Francis pierwszym rezerwowym, ale jego temat zostawiamy. Wadim Tarasienko jedenaście plus dwa i to był lider G K M-u. Wadim, mam wrażenie, czasem czuje się chyba lepiej na wyjazdach niż w meczach domowych. Tym razem jeden bonus, dwa, trzy, jeden bonus, dwa, dwa. Mikael Jepsen Jensen po średnim początku, potem naprawdę zaczął jechać dobry mecz, dziewięć plus jeden, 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 trzy, jeden bonus, trzy, tak punktował. Kevin Małkiewicz dwa punkty w całym spotkaniu, tak zapunktował w swoim drugim biegu, oprócz tego dwie zerówki i defekt. Kasper Łobodziński bardzo słaby mecz, jeden zero i nie jechał, a nie startował w tym spotkaniu rezerwowy Jan Przanowski, cały czas oczekujący na swój debiut w lidze. Jeśli chodzi o ten mecz, to tak, pięćdziesiąt czterdzieści, myślę i tak dobry wynik dla Sparty, bo jeśli popatrzymy sobie na układ po każdym z wyścigów, no to zaczęło się od zwycięstwa Sparty cztery do dwóch, potem było pięć jeden, wydawało się, że lanie czeka, czeka nas na olimpijskim, no to myliliśmy się, bieg trzeci dwa cztery, bieg czwarty trzy trzy, bieg piąty trzy trzy, bieg szósty dwa cztery, bieg siódmy pięć jeden dla gospodarzy, którzy uciekli spod topora dwadzieścia cztery do osiemnastu, taki był wynik po drugiej serii startów, ale w biegu ósmym od razu odrobił G K M dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech na tablicy wyników, potem kolejna ucieczka Betard Sparty i po dziewiątym biegu trzydzieści do dwudziestu czterech, po biegu dziesiątym utrzymała się sześciopunktowa przewaga gospodarzy, tak samo po biegu jedenastym, w biegu dwunastym Sparta wygrała pięć do jednego i była bardzo bliska zwycięstwa w, tego spotka- w tym spotkaniu, co przypieczętowała w biegu trzynastym ten wyścig remisując, natomiast biegi nominowane to niezła dyspozycja ponownie G K M-u cztery dwa w biegu czternastym i w biegu piętnastym cztery dwa dla Sparty ponownie, ale udało się tutaj Daniela Biuleja Wadimowi Tarasience uchwycić i tak zakończyliśmy ten mecz. I generalnie wydaje się, że G K M to jest taki no, w tej chwili kandydat numer jeden do Lucky Losera, no bo nie zakładamy, że pokona Spartę Wrocław, chociaż oczywiście wszystko jest realne w rundzie zasadniczej pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem na torze G K M-u. To generalnie jest drużyna, która ma ogromny atut własnego toru. Uważam, no, że zaraz obok Motoru Lublin największy atut w lidze domowego obiektu. Ekipa Roberta Kościechy dobrze zaprezentowała się na olimpijskim, gdzie raczej nigdy te mecze Grudziądzowi nie wychodziły, a myślę, że u siebie będą znacznie groźniejsi i będą w stanie ten mecz wygrać. To będzie ich cel numer jeden, bo jeśli by wygrali, to już tylko Apator Toruń w Gorzowie i Falubaz Zielona Góra w Lublinie mógłby coś zmienić, a raczej nie spodziewamy się, żeby te zespoły miały wygrać na wyjeździe. Prędzej zrobi to Apator na pewno niż Falubaz. Apator, ale tylko pod warunkiem, że wróci Emil Sajfutdinow, a cały czas nie jest to pewne. No i ten wynik pięćdziesiąt do czterdziestu generalnie jest takim wynikiem, który myślę satysfakcjonuje obie strony. Sparta musiała dwa razy w tym spotkaniu uciekać spod topora. G K M wywozi finalnie czwórkę z przodu i to też myślę jest generalnie wynik, jaki no, myślę nawet braliby w ciemno przed spotkaniem, wiedząc, że rewanż odbywa się u nich, a też ten oczywiście pierwszy mecz we Wrocławiu, mimo że Wrocław w tabeli był od G K M-u wyżej, no bo za tydzień już w sobotę najbliższą, niespełna tydzień, Grand Prix Polski we Wrocławiu, ósma runda Speedway Grand Prix dwa tysiące dwudziestego czwartego, będę to komentował, więc zostajemy z kanałem Elipso do końca tego tygodnia albo i dłużej. Bardzo Was do tego zachęcam, żeby otrzymywać powiadomienia. Oczywiście subskrypcja, dzwoneczek mile widziana, ale ja oczywiście tego nie wymagam. Jeśli czujecie, że warto mnie wesprzeć, to bardzo Wam dziękuję. A ten mecz już sobie zamykamy. pięćdziesiąt do czterdziestu to był ten ciekawszy ze spotkań piątkowych. Teraz przechodzimy już do niedzieli i starcia Apatora Toruń z e but kropka p l Stalą Gorzów, bo tutaj też były iskry, też było bardzo ciekawie, ale czterdzieści dwa czterdzieści osiem myślę dla Apatora to i tak nie jest zły wynik, biorąc pod uwagę fakt, iż przegrywali już dziesięcioma punktami w tym spotkaniu, a Stal swój cel zrealizowała, wiedząc, że jadą rewanż u siebie, myślę, wygrana, niezależnie w jakich rozmiarach, była tutaj sukcesem. Często te drużyny bez lidera są takie trochę bardziej zmotywowany. Tutaj Apator jechał bez Emila Sajfutdinowa, no wyciągnęli wynik niezły, czterdzieści dwa punkty, no ale to Stal jest lepsza przed rewanżem i to Stal rewanż jedzie u siebie, sześć punktów zaliczki w dwumeczu i Apator będzie musiał liczyć, że G K M przegra u siebie, a jeśli G K M wygra ze Spartą, no bo zakładamy, że Falubaz w Lublinie przegra, no to Apator ratuje tylko wygrana w Gorzowie, a i tak nie powiedziane, że wtedy wygrana czterdzieści sześć czterdzieści cztery na przykład dawałaby im od razu awans do półfinałów, bo i tak może się zdarzyć. Drużyna gospodarzy, bo teraz do niej sobie przechodzimy w składzie następującym: dziewięć Patryk Dudek, dziesięć Robert Lambert, jedenaście Wiktor Lampart, dwanaście Emil Sajfutdinow, trzynaście Paweł Przedpełski, czternaście Antoni Kawczyński, piętnaście Krzysztof Lewandowski, szesnaście Anders Rowe. Tutaj liderem Patryk Dudek, który spotkanie rozpoczął słabo, jeden dwa jeden bonus zero, ale ostatnie trzy wyścigi to trzy trójki, finalnie okazał się liderem. Pewnie liderem byłby Robert Lambert, ale w swoim piątym starcie zatarł mu się, właściwie rozpadł mu się silnik i jeszcze przed startem motor mu zdefektował. Zaczął bardzo równo, ale bez żadnych petard, dwa dwa bonus dwa dwa, żadnej trójki, no to jednak lekki, lekki problem dla, dla Apatora, bo oni tutaj liczyli, że Dudek i Lambert bardzo, będą bardzo mocni na przestrzeni całego spotkania, a Paweł i Wiktor Lampart dołożyliby jakieś tam punkty bez tego wsparcia Dudka i Lamberta. Przy jeździe Pawła i Lamparta, no niestety, ale y, ciężko było to y, wygrać. Y, Robert Lambert ostatnie trzy wyścigi to wykluczenie, y, trójka i jedynka, więc skończyło się na y, dwunastu punktach y, z bonusem. Wiktor Lampart miał jeden dobry bieg w tym spotkaniu, zaczął od zera, y, ostatnie jego dwa biegi to też zerówki, potem był dwa razy zmieniany, ale w drugim starcie, dokładnie w biegu piątym, y, świetnie wystartował i zdobył y, trzy punkty, to jedyne jego punkty w tym spotkaniu. Skończyło się po tym, jak jechał Z Z za Emila Sajfutdinowa, który w tym spotkaniu właśnie udziału nie brał. Zwolnienie lekarskie kończy się w sobotę, tą najbliższą, więc Emil potencjalnie w Gorzowie może wystartować, ale czy to się stanie? Ja daję takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no bo jednak już mija kolejny tydzień i ten pośladek na pewno mu się, mu się goi, ale nie powiedziane, że zagoi się na tyle, by Emil był w stanie w Gorzowie wystartować. Na pewno też wie, że nie ma co kontuzją za wszelką cenę ryzykować. Paweł Przedpełski pojechał bardzo dobre spotkanie, dziewięć punktów z bonusem, jeden bonus, potem trzy trzy i to były wygrane na Woźniaku, Fajferze, Waculiku, Miśkowiaku. No dobre punkty zebrał Paweł Przedpełski. jeden zero jeden, no gorsza końcówka w biegu piętnastym zmieniony, ale też w biegu czternastym zastąpił Lamparta, więc tutaj dużo manewrów taktycznych Piotra Barona w tym spotkaniu. Finalnie Dudek, Lambert jechali po biegu w siedem, Przedpełski biegów sześć, cztery miał Lampart, a po trzy juniorzy. Antek Kawczyński zero punktów, też nieładny upadek w środku meczu. Nie, to był bieg czwarty, to nie można powiedzieć, że w środku, ale w środku jego startów, bo to był jego drugi z trzech biegów, natomiast Krzysztof Lewandowski pojechał dobre zawody, trzy zero dwa, on został też wybrany juniorem tego spotkania, nie startował rezerwowy Anders Rowe, który w Gorzowie myślę, że potencjalnie mógłby Lamparta zastąpić, ale czy tak się stanie, zobaczymy. Jeśli chodzi o U dwadzieścia cztery Ekstraligi, no to on w Gorzowie to była druga kolejka zmagań, pojechał naprawdę dobrze, nie było tam wtedy Lamparta, ale Lamparta też nie było w Gorzowie w, na inaugurację tego sezonu, więc jego doświadczenie z tego toru w tym sezonie dość małe, a Rowe już tam był przynajmniej na jednych zawodach, a może jeszcze mi coś uciekło, więc myślę, że on tutaj ma większe szanse na to, by dobrze się zaprezentować, ale na co postawi Piotr Baron, zobaczymy. No na pewno raczej, na pewno raczej, no spodziewam się Z Z, jeśli Emil miałby nie jechać, a, a nie gdzieś tam układu z Lampartem i Rowe'em, tak jak miało to miejsce w Zielonej Górze, no więc tutaj też trochę znak zapytania pod względem tego, jak ułożyłby to Piotr Baron w razie gdyby Emil miał nie jechać, ale ja jako kibic Apatora oczywiście życzę zdrowia Emilowi i mam nadzieję, że w tym spotkaniu wystąpi, bo z niego bardzo ciężko będzie w walce o potencjalny awans do półfinału, którego bardzo blisko jest już z kolei ebud kropka p l Stal Gorzów. Drużyna z województwa lubuskiego wygrała sześcioma punktami. W składzie zadebiutował Adam Bednar pod numerem ósmym, ale w meczu nie wystartował. Z numerem pierwszym w zespole Martin Vaculik, obok niego Miśkowiak, Pfeiffer, Woźniak i Thompson, juniorami Paluch i Stojanowski. Stali, jak się nie mylę, po raz pierwszy od wypożyczenia Matiasa Poleszczana do Piły zastosował ósemkę, miejsce rezerwowego w składzie i tutaj Adam Bednar do Torunia przyjechał. Na pewno zrobił na nim duże wrażenie to, jak wygląda na żywo Moto Arena, bo z tego co wiem, pierwszy raz w swojej karierze Bednar na Moto Arenie się pojawił. On jest Czechem, a Słowakiem Martin Vaculik, więc mogliby stworzyć w jakimś biegu parę czechosłowacką, ale do tego okazji nie mieli, a może jakby Kuba Miśkowiak jechał gorzej, to, to by się udało taką parę zlepić, bo oni z tego co kojarzę, no w biegu dziewiątym na pewno Vaculik jechał z Miśkowiakiem i jeszcze chyba jeden był taki bieg, to żeby uzupełnić jeszcze w biegu szóstym mieliśmy parę Vaculik-Miśkowiak, więc tutaj była na to szansa, ale Kuba Miśkowiak pojechał na tyle dobre spotkanie, że żadne zmiany nie były za niego potrzebne. Vaculik dziesięć punktów, trzy dwa, trzy dwa, zero, dopiero ostatni bieg gorszy, Kuba Miśkowiak pięć plus jeden, zero, jeden bonus jeden i trzy, Oskar Pfeiffer dwa bonus, zero, dwa, jeden bonus i zero, żadnej trójki, ale swoje punkty zrobił, pięć plus dwa, natomiast trochę do tego poziomu z rundy zasadniczej mu zabrakło. Szymon Woźniak z kolei względem rundy zasadniczej nieco się poprawił, trzy jeden jeden bonus jeden bonus dwa. Anders Thomsen pojechał kosmiczne spotkanie, trzynaście punktów, ogromny luz, o tym też mówił komentator Tomasz Dryła z Canal Plus trzy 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 dwa dwa, dopiero ostatnie dwa biegi. W biegu trzynastym pokonał go Lambert i w biegu piętnastym pokonał go Patryk Dudek. Oskar Paluch jeden bonus, jeden dwa bonus. No może nie był to jakiś mega mecz Oskara, ale cztery plus dwa to wynik ok jak na mecz wyjazdowy i dobry też wynik zaliczył Kuba Stojanowski, dwa punkty w biegu juniorskim na Oskarze Paluchu właśnie i Antonim Kawczyńskim, potem zerówka, ale też w trudnej obsadzie i jedynka co prawda darmowa, bo to był ten bieg, gdzie e, silnik totalnie rozwalił się Robertowi Lambertowi, jeszcze Kubę na trasie objechał Krzysztof Lewandowski, no ale to tak jak mówiliśmy, e, on czy w punktach, czy na torze był tym najlepszym moim zdaniem juniorem meczu, chociaż też Paluch miał bieg, to był jego trzeci i ostatni start, gdzie pokonał Pawła Przedpełskiego i chyba Wiktora Lamparta, tak, to był bieg numer, żeby też tutaj nie być gołosłownym, to był chyba bieg dziesiąty, czy się mylę? Tak, bieg dziesiąty, Thompson, Paluch na pięć jeden przywieźli Przedpełskiego, który jechał Z Z G za Emila i Wiktora Lamparta, dla którego był to przedostatni bieg w tym spotkaniu. O Stojanowskim i Bednarze mówiliśmy. To była drużyna trenera Stanisława Chomskiego, drużyna Piotra Barona w tym spotkaniu o sześć punktów gorsza. Nie powiem, że to jest niski wyrok kary, bo gdzieś tam co prawda było dziesięć punktów przewagi w pewnym momencie, ale była też strata dwóch punktów tylko Apatora, więc były lepsze momenty, były gorsze, a myślę, że wyszło tak w miarę, w miarę okej, tak wyszło średnio, czy było dwoma, czy było dziesięcioma, to gdzieś tam kończymy po środku sześcioma punktami dla Stali Gorzów. No myślę, że Gorzowianie lepsi w tym spotkaniu, oni generalnie na wyjazdach są dobrzy, może to nie jest taki Włókniarz, który gdzieś tam był słaby u siebie i dobry na wyjazdach, bo Stal jest dobra i tu, i tu. Myślę, że zasłużyli jak najbardziej na półfinał, natomiast ja jako kibic Apatora oczywiście wierzę, że Apator również na ten półfinał sobie zasłużył. Jadą bez Emila, co los im dał w zeszłym sezonie, to los im teraz zabiera, ale jest szansa, żeby ten półfinał sobie wywalczyć. Oczywiście trzeba też trochę szczęścia rywali, natomiast bez udanego spotkania w Gorzowie tego półfinału nie będzie. Ja do Gorzowa się wybieram na sektor gości, no bo gdzie indziej wspierać swój zespół bardzo głośnym dopingiem i mam nadzieję, że ten doping anioły do dobrego wyniku, nie mówię zwycięstwa, chociaż to by bardzo się przydało i na to wszyscy liczymy. Mam nadzieję, że ten doping anioły poniesie. A ja zamykam już telefon. Motor Lublin najbliżej półfinałów, Sparta Wrocław też niedaleko, ale akurat oni absolutnie pewni tego półfinału nie są. Stal Gorzów wydaje mi się, że w tej chwili kandydat numer dwa do jazdy w tych półfinałach. Za mną, o, za mną widzicie teraz półfinały Metalka z drugiej Ekstraligi, ale o tym porozmawiamy sobie najprawdopodobniej w środę. Jutro podsumujemy sobie ćwierćfinały, rewanże ćwierćfinałów Metalka z drugiej Ekstralidze, a dziś podsumowaliśmy sobie ćwierćfinały, pierwszą rundę ćwierćfinałową w P G E Ekstralidze. Motor Lublin, Stal Gorzów najbliżej półfinału, Sparta Wrocław też jest ich niedaleko, a bój o Lucky Losera stoczą nie bezpośrednio, ale pośrednio G K M Grudziądz i Apator Toruń. Raczej nie liczy się już w tych ćwierćfinałach i w walce o półfinał Falubaz Zielona Góra. Oni, no nie wyszło im to spotkanie przeciwko Motorowi Lublin. Takie są fakty, to trzeba zaakceptować. Ja nazywam się Filip Molski, znany jako Elipso. To było podsumowanie ćwierćfinałów w najlepszej żużlowej lidze świata. Nie przedłużam, dziękuję. Nagrywam to wieczorem, więc miłego wieczoru. Jeśli oglądacie to rano, miłego dnia. Jeśli oglądacie to w środku dnia, to też miłego dnia. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.